Więc mówię Wam, jak się robi właśnie takie cukierki na walentynki niby. W tą stronę 5 cm, w tą 4. Wycinamy. Czekajcie. Ok. To takie składamy tak. Jak w tom jest 5, tu jest 4, to tak bierzemy, składamy tak. Tutaj rysujemy jakiś owoc. Ok. Teraz kolorujemy. Ok. Tutaj wycinamy takie trójkąty, tu i tu. Właśnie tak. Tutaj sklejamy. Nie zależy jakim klejem. Jak mówiłam, zaklejamy, jak jest już. Tutaj zostawiamy kawałek. Tutaj wkładamy karteczkę. Karteczkę. Zaklejamy. Sorry, że takie jest, ale nie zapisało mi się. Chowa. Do tego potrzeba jedna kartka duża. Można wyciąć takie coś. Jedna folijka. Tu trzeba wyciąć pierw tu jedną folijkę, przykleić po prostu taką zwykłą, przezroczystą. Chowamy wszystkie cukierki. Ktoś wyjmuje, otwiera i widzi karteczkę. Więc pa.